Wtorkowy odcinek, Włodek Markowicz.
I Karol Paciorek, Lekko Stronniczy to program, w którym przybliżamy problem związany z narkotykami.
Marihuana wygląda mniej więcej tak jak ten krzak. Ani trochę tak.
Except it's not.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co może spotkać każdego z was, o tym, jak się przed tym ustrzec i na co warto zwracać uwagę.
Co spotkało Justina Biebera podczas imprezy sylwestrowej? Miał pić alkohol i palić jointy. I ja nie żartuję w tym momencie. To nie są żarty.
To nie są żarty. Ostatnio dużo mówimy o marihuanie i to jest naprawdę ciekawa historia. Jest pewien pan, który spędził 24 godziny w areszcie, bo biernie wdychał marihuanę na imprezie.
I opisał to wszystko, wysyłając na metromsn.gazeta.pl swoja historia, jego historia.
To jest taki portal dla...
Masochistów.
Myślałem, że dla metroseksualnych.
Ty jesteś przyszłością polskiego internetu.
Nie Szymon Majewski?
Ty jesteś.
Ale cała historia jest zupełnie poważna i...
Jechał samochodem i popełnił wykroczenie, przejeżdżając źle na skrzyżowaniu.
Pierdolę. Wykroczenie.
Happens. Mówiliśmy o tym niedawno, że policjanci koszą za wszystko teraz, więc policjanci, którzy czyhali za tym skrzyżowaniem, zrobili tak zwane baba z Radomia cap.
Cap. Rutynową kontrolę po prostu. Wzięli go na bok i dali mu coś takiego, co przypomina mały ciśnieniowy ekspres do kawy.
Znaczy nie, bo najpierw go zbadali alkomatem i wyszło zero.
No jasne.
Ale okazało się, że dostali ci nowe ustrojstwo ci policjanci.
To był jedyny patrol, który miał coś takiego.
Tak.
To był jedyny patrol, który miał to nowe ustrojstwo. Tak jak mówię, wygląda to jak mały ciśnieniowy ekspres i wyniki badań były po 3-4 minutach.
Mały ciśnieniowy ekspres. I robi też espresso, słyszałem.
Ale jakie dobre. Policjanci wybuchnęli śmiechem i zaczęli mi bić brawo. Test wykazał zawartość THC w moim...
Ale się ucieszyli. Pierwszy tej nocy! 20 milionów przetarg był przecież na te urządzenia. Wreszcie kogoś złapaliśmy.
Zawartość THC w moim organizmie była. Spytali, czy mają mi skuć ręce w kajdanki i czy nie będę uciekał.
Czy będę uciekał? Tak. I on mówi, że oczywiście nie trzeba było go kuć, pojechał na komisariat.
Tak.
A nie, wcześniej w radiowozie przez 2 godziny w radiowozie uzupełniali papierologię, przy tym sami policjanci przeklinali wszelką biurokrację, na którą musieli się natknąć przy tym nowym w ogóle urządzeniu.
Tak. Rozmawiali o depenalizacji, wiesz, marihuany i tak dalej, i ogólnie o dealerach, czemu się karze użytkowników, a nie dealerów. Mówiliśmy nie tak dawno w lesie o tym, że w Colorado można mieć 28 gramów na własny użytek. No i właśnie, zatrzymali go, gość ma zarzuty prowadzenia pod wpływem marihuany.
Narkotyków, wzięli go na komendę i tam znowu spędził bardzo dużo czasu, ponieważ oni musieli całą tą...
Kawa, jakość. A wiesz, jaka to kawa? Kopi Luwak. Karol mi zrobił tą kawę. Mówi, że z Indii przywiózł i fantastyczna.
I oni wzięli tego gościa, tam znowu spędził na tym komisariacie bardzo dużo czasu, bo musieli uzupełniać wszystkie papierki. On powiedział, że nie palił marihuany, ale przyznał się do tego, że był na imprezie, na której było 10 do 15 osób i wszyscy jarali.
Dziwne, że on był na imprezie, na której wszyscy jarali.
Dokładnie. 10 do 15 osób, wszyscy jarali. Nie, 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 nie. Bierne.
Ja jutro prowadzę.
Bierne palenie.
Chłopaki, nie mogę. Sorry, nie dziś.
Sorry.
Ja nie wiem, czy mu wierzyć. Powiedzmy, że mu wierzę temu panu, ale to ja nie wiem, czy to... Bo to może tak jest, że jak jedna osoba obok ciebie pali, to ciężko jest wdychać tyle tego, żeby się...
A że jak 15?
Aż jak 15 i cały pokój jest zadymiony. Wyobraź sobie 15 osób, które pali w jednym pomieszczeniu.
Jak Snoop Dogg? Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, przykro.
No ja też nie. Ale uważajcie na to, bo... A nóż?
Jaki z tego morał? Ja wam przeczytam. Jaki z tego morał?
Nie promuj palenia.
Już nigdy nie powiem złego słowa na policję. Gdybym podskakiwał i kozaczył, nie skończyłoby się to w ten sposób. Oni mają do wykonania swoje i tyle. To urzędnicy obwarowani tysiącem prawnych kruczków. Czyli ten pan, mimo iż spędził 24 godziny na dołku, napisał, powiedział, że spoko. Jasne, złapali go, złamał przepisy drogowe.
Dziwne. To trochę mi wygląda, jakby wrócił z Indii i był zupełnie innym człowiekiem. W sensie, że wiem, że źle zrobiłem, ale to była w zupełności cała wina jest moja. Mea culpa.
Wiesz, co teraz zacytowałeś, mea pulpa?
Właśnie wiem, że jest coś taki zwrot. Mea culpa.
Nie, jest mea culpa. Moja wina. A mea pulpa to jest cotygodniowy felieton wojewódzkiego w polityce i tego już się nie da wyciąć, Włodek.
Wiem, ale mea culpa. O nie, wiem.
Tego się już nie da wyciąć. Nie da się tego wyciąć.
Wytnijmy to.
Lekko stronniczy jest na żywo i jest nieudawany.
Nieudawany. O.
<laughs>
Uważajcie na siebie, na swoich bliskich i nigdy nie spędzajcie czasu w towarzystwie ludzi, którzy palą narkotyki.
Tak, i nie spędzajcie zbyt dużo czasu w towarzystwie ludzi, którzy są fanami Kuby Wojewódzkiego. Króla TVN-u!
Herosa lajków?
Mesjasza subskrypcji.
Bo podobało mi się to, co powiedziałeś.
Proroka komentarzy. Jana Chrzciciela łapek w górę.
Czy możemy porozmawiać o L4?
Apostoła. Playlist.
Możemy porozmawiać o L4?
Tak.
Bo ty byś chciał tylko chorobowy brać ciągle.
Ja pierniczę nogą. <laughs>
Papierowe L4 zastąpi elektroniczny program. Otóż okazuje się, że bardzo dużo ponoć w Polsce jest ludzi, którzy symulują choroby i biorą sobie zwolnienie, w sensie to L4, ten druczek, i zanoszą go do pracy i mówią, że byli chorzy, a tak naprawdę nie byli chorzy.
To nie jest dobry pomysł. Ale cześć, to by było, jakbym ja nie mówił w ogóle, że jadę do Indii, tylko wiesz, i nie mówił w ogóle przy te wszystkie przygotowania i tak dalej, i tak dalej. Dopiero wiesz, w dzień przed wyjazdem powiedziałem: o Jezus, jaki jestem chory, o! I przyniósłbym takie L4, takie wypełnione ręką, wiesz, tak <laughs> Karol Paciorek nie będzie obecny od dnia do dnia i dałbym ci takie o! O! I stary, i wiesz, i tak, no o Jezu, Karol, faktycznie, to ty może połóż się w łóżku w domu, nie? I tak poszedłem do domu i następnego dnia, wiesz, włączasz Face'a, <laughs> a takie foto, wiesz, India. <laughs> Wiesz, tak, Taj Mahal, so great!
Twitter cały zawalony fotkami.
Having great time here in India. Nie, i tak.
Teraz ZUS od 2014 roku to wejdzie i ZUS będzie mógł natychmiast sprawdzić, czy dana osoba nie udaje choroby, bo jak ktoś ci wystawia L4, to automatycznie leci to i do pracodawcy i do ZUS-u.
Nasi nie. Dokładnie. I przez Ewuś oczywiście nasz ukochany. I teraz o co chodzi?
O co chodzi?
Że jak ktoś będzie łamał te przepisy i nie będzie na chorobowym, to będzie odkładał do ZUS-u te pieniądze na kolejny marmurowy stopień, na kolejną złotą klamkę, na nową siedzibę ZUS-u. I ja się zgadzam, bo siedzib ZUS-u w Polsce nigdy za wiele. Nigdy za wiele dobrych siedzib ZUS-u.
Mówisz teraz jak taki Polak, co narzeka na świat.
Nie, musiałbym mieszkać w Stanach i narzekać na Polskę.
Tutaj jest napisane, że ZUS może zaoszczędzić 100 milionów złotych rocznie, prawda? I że w 2012 wydał na zasiłki ponad 12 miliardów złotych.
Tyle schodów marmurowych.
I to działa w tej chwili tak, że pierwsze 33 dni zwolnienia lekarskiego płaci pracodawca, dopiero później płaci ZUS.
Tyle schodów. Tak. Jest. Yep.
No i teraz będzie lepiej, bo teraz już ludzie nie będą oszukiwać.
Dobra kawa, tylko chyba muszę wąsy trochę ściąć, bo już... Ty też masz takie wysokie, długie wąsy. Takie łasiczka troszkę. Przypomnij sobie. Słuchajcie, to jest ważne.
Przypomniało mi się, że to, co ludzie strasznie tak wdrażają na Facebooku, żeby pisać na fanpage'ach różnych marek, że coś tam ta firma zrobiła źle, więc teraz zrobię wielki boom, żeby wszyscy widzieli, jaka to jest zła firma i jaką wielką wtopę on robi. Czasem mi się social media nie mieści w głowie. W sensie to, jak ludzie wykorzystują to w jakiś taki totalnie z czapy. Ja rozumiem, że jest to droga dochodzenia swoich praw, ale jak ja widzę non stop na fejsie. Codziennie jest jakiś post kogoś z reguły banki, że jakiś bank to, jakiś bank tamto. Jakie to jest niepojęte. Facebook był po to, żeby łączyć się między ludźmi. Dobra, powstały tam marki. A teraz to wychodzi tak. Okej, jakiś bank mi nie zwrócił 10 zł, ściągnął za to prowizję. Dobra, mam problem, chcę odzyskać moje 10 zł, tak? Idę do banku, załatwiam to, albo dzwonię, załatwiam to, albo mówię, pieprzyć 10 zł, walić to.
Tak.
Są trzy wersje, tak? Ale załatwiam to one on one, ja i bank. A nie wychodzę na środek ulicy i sram. Ten bank opierdolił mnie na 10 zł. Ten bank. Czy wszyscy kurwa dobrze to słyszą? Usłyszałeś to? Zalajkuj, zaszeruj, niech wszyscy usłyszą. Ten bank opierdolił mnie na 10 zł. Powtórzę, ty słyszysz to, banku? Tak, do ciebie piszę, banku. Ojebał mnie na 10 zł. Nie mam kurwa za co żyć. Ten bank. Już nigdy nie będę z tym bankiem robił dobrych biznesów. Nie warto.
Jeśli przeniesiemy niektóre zachowania z Face'a do prawdziwego życia, to tak wyglądacie.
Tak.
Miejcie szacunek do samego siebie.
Miejcie szacunek do samego siebie, do waszych znajomych na Facebooku.
I do mnie, bo ja to muszę czytać.
I do mnie, bo ja to muszę czytać.
I do niego. I miejcie szacunek do wszystkich, którzy są teraz lekko stronniczy.
Lekko stronniczy.